Moi drodzy, idę sobie tak przez Hongkong i słucham sobie Kukona. A gdzie ja idę? Idę do polskiej szkoły, w której zajęcia prowadzi Polka, która pracuje w konsulacie. Ciekawy jestem, jak wygląda ta szkoła, bo fajnie, że się gloryfikuje polską kulturę. Ciekawy jestem, w jakim języku mówią te dzieci i te zajęcia się odbywają, bo często widzę, że dzieci ekspatów mówią tutaj po angielsku.
O co tu się dzieje? Chyba myją okna?
O kurczę, zoba- zobaczmy. Can I drive with you? Nawet się jeszcze ruszałem. Idę sobie tutaj ulicą, a pani maluje mural na chodniku. Pobiera sobie wzór z kartki. Tutaj jest właśnie chyba się wchodzi do polskiej szkoły i dzieci uczą się w takim budynku. Muszę wjechać na trzydzieste dziewiąte piętro. Czekamy na windę. O. Cześć, w ogóle nie mieliśmy okazji się przedstawić.
Cześć!
Bardzo miło, Dawid.
Tak, Julka. To fajny widok.
Okej. No z trzydziestego dziewiątego piętra to musi być. <laughs> Świetnie.
Więc tak wygląda szkoła w Hongkongu. Znaczy sobotnia szkoła.
O kurczę.
A tutaj mamy zajęcia przedszkolne, więc to jest taki event space.
Okej.
Więc jest bardzo fajny widok.
O super, super. Ale mega to wygląda, ja pierdzielę. A powiedz mi w ogóle, jak to się stało, że ty się znalazłaś w ogóle w Hongkongu, że tak powiem?
Więc trzy lata temu poznałam chłopaka w Paryżu i on e, miał e, pracę w Hongkongu i zapytał się mnie, czy chcę dołączyć.
Mhm. Okej. Okej.
A teraz po prostu już pracuję, bo na początku oczywiście było bardzo ciężko.
Okay.
A teraz już pracuję i mam dużo zajęć, więc jestem jakby totalnie niezależna teraz.
To chyba taka mocna decyzja, żeby nagle tak zmienić, nie?
Tak, szczególnie, że ja byłam wtedy na studiach w Warszawie.
Okej.
Pomyślałam, że dlaczego nie.
Mhm.
Myślę, że taka okazja się nie trafia codziennie. I myślę, że jak coś takiego mi się przytrafiło, to chciałam spróbować.
I jak w ogóle planujesz swoją przyszłość w Hongkongu, czy jak ty to widzisz?
Myślę, że jeszcze może kilka lat tutaj, a później chciałam wrócić do Polski przez rodzinę, przez znajomych.
Mhm.
Wiadomo, zawsze jak latam dwa razy do roku albo raz do roku, to codziennie kogoś odwiedzam.
Okej.
Więc czasem myślę, że właśnie tracę coś.
A czego ci najbardziej z Polski brakuje tutaj w ogóle?
Mm, jedzenia zdecydowanie.
Tak?
Tak. Ponieważ, no wiadomo, można sobie gotować. O, co tu się dzieje? Chyba myją okna?
O kurczę, zoba- zobaczmy. Moi drodzy, patrzmy, tak to wygląda. Tutaj jest taka praca i wy tutaj normalnie nie macie zajęcia, tak?
Tak, i po prostu siadamy sobie tak w kółku, po prostu tak. Tu siadamy z dzieciakami w kółku i się bawimy.
<laughs> Na trzydziestym, na trzydziestym dziewiątym piętrze, moi drodzy, zobaczcie.
Po polsku. Cały czas.
Z jakiej to inicjatywy w ogóle powstało? To z, z konsulatu, czy sama sobie? Z...
To znaczy, to było tak, że jak tylko przyleciałam i nie miałam jeszcze pracy żadnej, to e, poznałam jakichś Polaków i oni się mnie zapytali, że skoro nie mam pracy, to może będę uczyć ich syna polskiego, tak dorywczo.
Mhm. Okej, okej.
No i zaczęłam to robić i po prostu zaczęło mi przybywać klientów i zaczęłam naprawdę mieć dużo tych dzieci.
Okej.
I konsulat o mnie usłyszał. I konsulat zapytał, czy chciałabym poprowadzić szkołę sobotnią pod patronatem konsulatu. To znaczy nie pod patronatem, czyli tak naprawdę oni to prowadzą, a ja uczę.
Okej. A ile mniej więcej ogólnie tak można szacunkowo powiedzieć, ile jest Polaków tutaj? Masz takie informacje w całym Hongkongu?
Tak, y, około tysiąca. Około tysiąca.
Około tysiąca, tak?
I w szkole mamy około czterdziestu w czterech grupach, a w przedszkolu siedemnaście.
Mhm. A w jakim języku tutaj się porozmawiacie? Bo zauważyłem, że tu zazwyczaj dzieci ekspatów to po angielsku się porozmawiają, a wy tutaj porozmawiacie po, po polsku.
Tak. Tak, my rozmawiamy po polsku. Na przykład z przedszkolakami jest tak, że tylko i wyłącznie po polsku, żeby oni się osłuchiwali, nawet jak nie rozumieją.
Okej.
Z dwoma grupami e, zaawansowanymi po polsku, a dwie grupy podstawowe, no musimy niestety po angielsku dużo, bo to są na przykład dzieci dwunastoletnie, które nic nie rozumieją, tylko zaczynają dopiero.
Okej.
Więc tam muszę im coś wytłumaczyć na przykład po angielsku, ale to wtedy robimy bardziej na przykład program po angielsku, ale z polskie słowa wplatamy i uczymy się na przykład o kulturze, bo to nie są tylko językowe zajęcia, to jest kultura, kuchnia, po prostu o wszystkim.
Okej. Okej.
I warto uczyć się polskiego, bo nawet na końcu świata można spotkać Polaków na ulicy, w banku, wszędzie dosłownie.
Tak?
I mieliśmy właśnie gościa ostatnio w szkole, dziewczynę z Waszyngtonu, Polkę, Polko, Polko-Amerykankę, która mówi po polsku i przyszła do nas do szkoły, żeby poopowiadać o swoim spojrzeniu na polską szkołę, bo ona chodziła do szkoły sobotniej i powiedziała, że bardzo jej się to przydało, bo wszędzie w Stanach czy na świecie spotykała Polaków i nigdy nie wiesz, kiedy ci się to przyda.
Okej. A spotykasz tutaj Polaków tak na co dzień jakoś w jakimś stopniu, czy zazwyczaj za pomocą tylko tej szkoły z- zauważasz?
Nie, to znaczy mam grupę znajomych polskich, mamy taką grupę y, Polaków, y, bo wiadomo, y, jakby przyjaźnimy się z innymi narodowościami, ale jednak z Polakami zawsze jest jakaś taka więź kulturowa i jesteśmy z tego, same, z tego, z tego samego miasta na przykład, z Warszawy, więc z nimi fajnie jest się tutaj przyjaźnić y, i tak jak mówię, nawet na ulicy można sp- wpaść na Polaka.
Mhm. O, proszę. Okej.
Jest taki bazar, to zawsze jak tam idę, to słyszę polski, serio.
<laughs>
<laughs> Ale ty byłeś chyba na Piku, widziałam na Instagramie.
Tak, byłem na piku.
Tam też często się zdarza.
Powiem ci szczerze, że ja przemierzyłem już, zrobiłem przez te dwa tygodnie ponad sto kilometrów na nogach i spotkałem tylko wczoraj jedną parę.
Mhm. Naprawdę?
Naprawdę.
O, to dziwne. To myślę, że zależy od sezonu. Bo teraz był chiński Nowy Rok i było tutaj dużo turystów.
Może tak.
A teraz jest po chińskim Nowym Roku, więc jest spokojnie.
Zobaczcie. Przy trzydziestym dziewiątym piętrze. Jak się uczy na takim, na takiej wysokości? Ma to znaczenie?
To jest, tak zwane, to jest szkoła w, chmury, w chmurze.
<laughs>
<laughs> I to też jest tak, że nie tylko się tutaj uczymy, ale też socjalizujemy. Bo tak to niektórzy Polacy w ogóle się nigdy nie widzieli, a tutaj się wszyscy spotykają.
Okej.
Tutaj w tym przedsionku.
Okej, okej.
Pierwszych, których spotkałam, którzy mi zaproponowali, żebym uczyła ich syna, to poznałam, ponieważ sprzedałam im pączki, jak zrobiłam pączki tutaj.
I oni kupili ode mnie pączki. I tak to się zaczęło.
Okej.
Więc wydaje mi się, że zawsze wszystko się zaczyna od jakiegoś polskiego akcentu. Są różne grupy polonijne, więc zawsze można, nie wiem, coś tam się ogłosić, porozmawiać z Polakami.
Okej. Okej.
I zaczęłam trochę to sprzedawać. Później to się zrobiła tradycja, że robiłam na przykład na każdy tłusty czwartek. Później zaczęłam właśnie uczyć polskiego. Na początku nie mogłam iść na przykład, nie wiem, do pracy jakiejś na etat, ponieważ jak tylko przyleciałam, to dopiero miałam ten proces wizowy i nie mogłam po prostu iść od razu do jakiejś pracy.
Super. Okej. Okej, dobrze. A powiedz mi w ogóle, jak wygląda właśnie ten proces wizowy? Czy taki bezpośrednio jak Polak przyjeżdża do Hongkongu i co musi zrobić, żeby zacząć pracować?
Mhm. Mhm. Najlepiej przyjechać już, jak znajdzie się firmę. Na przykład, nie wiem, jak jesteś w Polsce i aplikujesz do jakiejś firmy w Hongkongu, to ona powinna być sponsorem twojej wizy.
Mhm.
I już procedować to, jak jesteś jeszcze w Polsce. Później jak wjeżdżasz, już, już masz wizę zrobioną przez twoją firmę. I to się nazywa sponsor visa. Zawsze można przyjechać do Hongkongu na wizie turystycznej i sobie szukać pracy.
Mhm.
I później em, jakaś firma, która cię zatrudnia, może zasponsorować ci wizę, ale na pewno jest to trudniejsze. Może się okazać, że nie wiem, przez pół roku nic nie znajdziesz i, i po prostu musisz wracać.
O, jeszcze dostałem naklejkę.
Dostajesz naklejkę. Własnoręcznie zapro- zaprojektowana naklejka.
Okej.
Polskie serce. <laughs>
<laughs> Świetne.
Więc dla ciebie mogę ci nakleić.
Super, bardzo chętnie.
Proszę. <laughs>
<laughs> Dobra, to ja uciekam, trzymaj się.
No, trzymaj się, pa, pozdrawiam.
Dziękuję za wszystko.
<laughs> Pa.
<laughs> Dobra, uciekam, pa. Moi drodzy, właśnie wracam z tej szkoły polskiej. Podoba mi się to bardzo, fajnie, że, że gloryfikuje się kulturę polską daleko, daleko poza granicami kraju. Serce rośnie, jak się to widzi. Zobaczcie, a tu jesteśmy na takim bazarku. I tu pan dowozi takie... I właśnie takie auta mniej więcej dowożą ryby na takie stoiska. Oni dowożą ryby i zazwyczaj lód tymi, tymi autami. Zobaczcie, tu jest szyba. Można zobaczyć, jak one wyglądają. Trochę jest klimatycznie, zobaczcie. Tak to auto wygląda. Mi przyszło na myśl, zapytam się tego <laughs> Chińczyka, czy mogę z nim jechać, przejechać się chociaż kawałek. Zobaczymy, czy mi pozwoli. Jeśli oglądasz ten materiał, to proszę Cię o subskrypcję i polubienie tego materiału. Dziękuję za każde wsparcie z Waszej strony. Wasza pomoc pomoże mi rozwinąć kanał i dostarczać filmy regularnie. Taki targ, wszystko tu jest żywe. Nie wiem, czy to jest żywe. Jaką rybę chcecie? One mają... Nawet się jeszcze ruszają niektóre. Widzicie? Mega.
一百四咯，係爭廿蚊。
Zwija jakieś węże z tego auta. Ciekawe, czy mi pozwoli się ze sobą przejechać. Jak myślicie? Mi się wydaje, że pozwoli. Can I drive with you? Oh, so great.
Okej, okej. Zobaczcie, moi drodzy. Jadę sobie tutaj z panem.
呢個唔係唔好影住我媽 咪啊！
Okej, okej. Pan nie chciał, żebym go nagrywał po prostu. Ale zobaczcie, jak to wygląda.
喂，做咩啊？做咩啊？
Jak to wygląda, ten środek.
啊，OK 啊，上咗 OK 啊。
W ogóle jakie wykończenie.
阿哥唔使，好似十一點幾、十二點嗌醒佢喎，但係 好似話要。
Nie, nie spodziewałem... Patrzcie, jaka rączka.
嗯，我而家幫你問。
Mega, a kierownica? To siebie nagram, nie? Nigdy nie spodziewałem się, że będę mógł jechać chińską ciężarówką. Zobaczcie. Tak to wygląda. Mega.
忍唔住啊！要上嚟，要上嚟影相啊！
Yeah!
佢都，佢都要上嚟影相啊！
Jedziemy i pan nas zatrzyma.
哇，好靚，beautiful 啊
Yeah. Amazing, amazing.
，very good 啊！
Yeah. Nie no, mega to wygląda. Przypomina mi to pakistańskie ciężarówki trochę.
你入啊？
Zobaczcie, tak to mniej więcej wyglądało. I pan jeszcze podświetlił to. I te bloki się nie kończą. Nie, no to wizualnie te wielkie wieżowce robią na mnie duże wrażenie. Ale też mam zamiar pojechać trochę w naturę i pokazać wam, jak, jak wygląda naturalna przestrzeń w Hongkongu. Przestrzeń miejska, która jest w Hongkongu, to jest zaledwie kilka procent całego Hongkongu.